Cześć, witajcie. Ja jestem Futrzakk, a to jest już drugi odcinek Machinarium. Zacząłem trochę wcześniej, ponieważ strasznie mi się spodobała ta muzyczka tutaj. No, jestem już u siebie, już, no właśnie widzicie, jest już głos, słyszycie go. A strasznie mi się spodobała ta muzyczka, a zresztą czemu mielibyśmy nie zacząć wcześniej? A tutaj jak już zaczniemy, to już jakoś tam to będzie wyglądać. No on sobie tutaj przypomina, że go chyba bili, czy coś. W ogóle ten strasznie sympatyczny jest ten nasz bohater. Swoją drogą. No dawaj, to już znamy, to już znamy. Okej. I tu zaczęliśmy. Mogę tu chodzić? O, mogę. Fajkę chcę. A może musimy mu zrobić tą... Nie no, musimy mieć jakiś tytoń, chociaż... Tu to na przykład dać tak, żeby to się jakoś tam spaliło. A może na lampę czy coś? O, i zrobiliśmy. Masz, stary. Zajaraj se. U. I aha, spoko, wzięliśmy mu rękę. No to dobra, to daliśmy mu fajkę i co? Tu jest jakieś wyjście? O! Jak Chińczycy wyglądają ci po lewej. A gdybyśmy wydłużyli... O, no właśnie. Tutaj widzę, że są następne dziury. Oj.
O, chyba spadnie miotła. No i mam miotłę. Jak ją całą zjadł, spoko. I co teraz? Jak mam wyjść? Że to pokrętło jakieś, czy co? O, i dup. O! No proszę. A, i teraz pewnie możemy tym otworzyć to w taki sposób. No, dobrze myślałem. W sensie, przypadkiem to połączyłem. Nie wiedziałem, że to nam się przyda w ogóle. No i dobra, ale fajnie. Możemy ich uratować, coś? Chyba nawet musimy. Ps, chodźcie ze mną. Oj, a nie, możemy. Jezu. Spróbujemy iść w prawo. O, coś się zaświeciło. No nie, to ten szczur nam zabrał, kurde. Coś sobie przypomina. W ogóle ci się chyba ciągle z niego nabijali. W ogóle co to jest? Aha, to są jakieś strzały, tak? Czy on to ładuje, czy... Tak, ładuje. Czy to są jakieś kulki do strzelania? Tu ma klucz. Mogę ten klucz? Aha, zauważy mnie. Tu są jakieś...
Przewróć go. Możesz go przewrócić, przynajmniej ty. O! A gdybyśmy tak zrobili, to... No dawaj, pyk. Teraz klucz. Nie możesz? To wtedy to. O. A może teraz klucz, gdy nie widzi? O, no proszę. Dawaj, dawaj klucz, szybko, szybko, szybko. Tu czy tu? A weźmy obie opcje, można tak? I po co? Aha, już wiem, do czego to jest. Bo tutaj jest cela tych... No ja powiedziałem, że to są Chińczycy, ci dwaj, co ten gruby nad chudszego wskakiwał, bo się bał, a tutaj jest chyba ten, któremu daliśmy papierosa. Chyba to polega na tym. Ja teraz chyba otworzyłem mu drzwi. Tak, to są chyba drzwi. A, no tak, no to by nawet wychodziło. To chyba jeszcze raz go muszę przewrócić, bo chyba po tym, co jara fajkę, chyba nic mi nie pomoże. Więc okej, przewrócimy go. Zabierzemy mu amunicję, już chyba drugą, będę miał dwie, nie. Drap, drap. Wbijaj, wbijaj, wbijaj. A coś z tymi kulkami mogę tu zrobić? O? Mogę, czy mi się wydawało? O, aha, on pewnie będzie teraz tam. O. A więc mówiłem, przyszli. Aha, dobra, już wiem, po co były kulki. Okej, kumam. Jak biega, wow. I co, mogę wyjść? Mogę wyjść. Czy chyba na górę, ja? Ekstra. No na górę.
O, tutaj my chyba stąd przyszliśmy. W ogóle jest swoją drogą ciekawe, ponieważ wrzucili nas tutaj, a pojawiliśmy się od razu w celi, chociaż tam było kilka pokojów przed. A właśnie. A gdybyśmy poszli tam, gdzie ja bym mógł wpaść, tam są drzwi, czy co? No właśnie. No i ja otworzyłem dwie cele. Chodźmy tutaj, bo tutaj może jest coś do zebrania. Nie. Aha, to nie ten szczur, to jakiś inny. Czy to jest? Jak nie, to po co ci to jest niby? To schowaj to, schowaj to. A ten pokój czemu jest zamknięty? Co to może być za cyfra? W ogóle nie mam pojęcia. Kurde. Otworzyłem. Chyba nic tu nie ma dla mnie. O, jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A, no dobra, więc pewnie kulki zielone muszą się... O Boże. Kulki zielone pewnie muszą się znajdować na zielonych polach. Ale okej, brzmi spoko, ale...
W tą stronę. Jeszcze raz. I dupa. A więc tak, cofnijmy to. Dajmy to. Weźmy to. No i znowu, ale dobra, jeszcze mamy tutaj to. Tak. W ogóle to jest nieruchome chyba za każdym razem. Nie, <laughs> jest ruchome. O, dobra, jeszcze zrobię tak. I teraz muszę tylko jedno włożyć. A jeśli robię tak, to mi się wszystkie te robią. Czyli te po prostu cofnijmy. Czy to będzie dobrze? Nie, dobra, ja to chyba podaruję. Nie wiem w ogóle, ile czasu kręciłem. Widzę, że ponad już 10 minut na pewno. Dobra, ja w ogóle nie wiem, do czego to by miało nam się przydać. Pewnie jakiś coś, może piec się otworzy. Dobra, weź to zamknij, zamknij i idź stąd. No nie, chciałem, żebyś tu kliknął, sorry, ale ziewnąłem. No dawaj, wbijaj. Dobra, to jeszcze może chodźmy na tamten nowy pokój. W ogóle właśnie, wziąłem przystawkę z kibla, nie wiem po co mi to. Swoją drogą przystawka była na dachu. Na suficie znaczy. Olej? O, nic nie ma. Dobry koleś, nieźle kopnął, że się wróciło. O, znowu. Dobry koleś, bez beki. Zegarek ci się nie podoba. O, luneta. Wchodzą na wieżę? O, proszę bardzo. Ten jak nim dyryguje. Swoją drogą chyba łatwiej by było, jakby ten chudszy wchodził, a ten gruby by mu pomagał. A ten gruby by mu tam dowodził. Co się cieszysz? Ty na zegarku się nie znasz? Spoko, tu jest guzik, a otworzyliśmy to normalnie. Jakiś szczur znowu. O! Właśnie, mam podpowiedzi. A jeszcze nie miałem jakiego... No dobra. Czyli potrzebuję pistolet. Czy to nie jest pistolet?
Po co tam poszło? I pewnie nie przejdę przez tą wodę. Ona na pewno nie jest tak po prostu. No właśnie. Jo, paniusiu, dasz mi parasolkę? Jezu, za tego szczura pogięło cię. Nie, no dobra, to chyba będzie koniec na teraz. Na drugi odcinek. Aha, spoko. Czy ja muszę przenieść... Lol, przegrałem już? O, żal. A spróbujmy tutaj o tak. No zjedź w dół. Ciekawe, co się teraz stanie. I działa normalnie, więc po co muszę to przestawiać? Czy ja w ogóle muszę to przestawiać? Dobra, na razie to zostawmy. I to już by był na dzisiaj koniec Machinarium. Ja was zapraszam do subskrybowania, klikania przycisku fajne, jeśli wam się podobało, komentowania pod filmem oraz na kanale, tak. Czy mam jeszcze mówić o starym kanale? No jeśli chcecie zobaczyć tam więcej moich serii, to zapraszam na mój stary kanał futrzakk2, ale jeśli Ci się podobają te serie na tym moim starym kanale, zapraszam Cię do subskrybowania tego nowego, tamtego już nie musisz subskrybować, bo tam już się nie znajdują żadne filmy i wszystkie nowe odcinki wkładam tutaj, na ten nowy kanał FutrzakkChannel, czyli na tym kanale, na którym oglądasz ten film. No dobra, więc to było dzisiaj tyle i ja się z wami żegnam. Cześć.